Dzień dobry koleżko, tutaj kanał TheMieszkoMieszko, a to drugi odcinek z Worms World Party Remastered. Razem ze mną jest Dzax.
Witam wszystkich.
No i rozpoczynamy drugi pojedynek. W porównaniu do pierwszego jedyne co się zmieni to mapa.
No, pewne, że... No dobra, je, jest, jest kolejna rzecz, która się nie zmienia, to fakt, że... Jej. Czy ty to widzisz?
Nie, nie widzę.
A ja widzę dobrze. Hmm.
Dobry początek.
Chyba... Może ktoś uznać, że nie lubię koloru zielonego, albo też komputera. Ale stwierdzam, że...
No cóż. Dobrze dla zielonego się to nie zaczyna, ale może się jakoś odegra.
Tak. W końcu... Cóż, nick nie był bezpodstawny. Odegra...
Oczywiście odgrywa się na mnie.
Na kimś musi. Ale to chyba miał na mnie. Czy coś pomyliłem? Chyba że żółty się chce na mnie odegrać.
Zobacz, zobaczmy co zrobi żółty.
Nelbert.
Ever butchers at this.
No jednak pewne rzeczy się nie zmieniają. Dalej jestem głównym targetem.
Sweet as a nutmeg.
Ale teraz masz okazję się odegrać. Lub zebrać skrzynkę apteczną.
Sir, yes, sir.
Niestety nie ruszasz się tym, którym byś pewnie chciał.
Ale to dalej można jakoś ograć. A, o, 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 ho, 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 ho. O, ho, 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 ho. Tylko żeby, tylko żeby nie przeskoczyła. Dobra.
You get yours, mate.
A, szkoda, szkoda, że zanim będzie święty granat, to już wszyscy zdążą się porozdzielać, a jedynymi zgrupowanymi robalami będą moje.
Dobra. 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 Najwyższy czas na zabawę w stylu wypróbuj, wypróbujemy rzadko używane bronie. Czyli moimi robalami będę używał broni, którymi formalnie się nie używa. Zacznę od moździerzy. Formalnie nie wiem, jak to się skończy, ale spróbować warto. Dobra.
Gincie!
No.
Eee,
Udało mi się zadać dziewięć obrażeń.
You get yours, mate. Goodies.
myślę, że Dzax mówiąc, że będzie używał niestandardowych broni, chce jakoś pośrednio dać do zrozumienia, że chce mi dać fory.
Oj, bez przesady. Po prostu w tamtej rundzie miałem trochę szczęścia. A swoją drogą to może być ciekawe.
Dobra, teraz lecie, lecą apteczki. O, jakby ta... Ciekawe, czy zrzuci, tam ma, tam ma tyle cy... Nienawidzę go.
<laughs> On miał cztery targety, wybrał i tak ciebie.
Nie, no dobra, tam jeden, tam jeden jego chyba jest.
Carry on.
Więc jeszcze można to zrozumieć.
Sir, yes, sir!
Boże, jak, on, jak ja lubię komputera za jego lo- żelazną logikę. A my, a my czasami na kobiety narzekamy.
Bez seksy, seksistowskich żartów.
Niech będzie.
A, dobra, no chyba, chyba tego nie zepsuję.
Oh.
Ja już wiedziałem, już widziałem, jak mi spycha Mentaxa. Ja już to widziałem.
Okej. Czas na turę numer dwa.
Wielkie dzięki!
Następną... Zobaczmy.
Jesteś dobry z matmy, to jest tura numer trzy.
Druga, tura numer dwa, używania nowych broni.
A.
Jestem ciekawy, jak używa się topora. Bum. Nie, poczułeś tę moc?
You get yours, mate.
Ty!
Wow!
To zadaje siedemdziesiąt pięć damage'a.
Ty, a ja tego nie używałem.
Oh!
O kurde!
To, to było dobre.
Ja bym na to w życiu nie wpadł.
Got one.
Żeby zahaczyć o robala stojącego na latarnię i wrzucić przy tym dwa.
Lovely.
Tak.
Ooh.
O!
Pożałujesz.
Jakieś... Jakaś zmiana fokusu ze strony żółtego.
To było. No, przerzucił się na statek.
No... No... Przy, przynajmniej nie we mnie.
Oh, gold.
Przynajmniej tyle.
Sir, yes, sir.
Który teraz mój robal?
Bardzo dobry.
Dobra, czekaj, to jest... To jest plan.
Czy mi się wydaje, czy to jest...
Reinforcements, sir.
Baseball.
Nie, to, to się nie może tak skończyć.
Oj, oj.
<laughs>
<laughs>
A, no, poza tym, że mnie, że mnie nieźle głowa pewnie boli.
Wielkie dzięki!
Dobra, ja stąd spadam.
Pla- Ale plan był dobry.
E, nie podoba. Dobra. Pamiętaj, że plan dobry...
Wielkie dzięki!
O, jest owca, ale że używamy s... Dobra. Użyjmy legendarnego petrol bomba. Jestem serio.
W ogóle co ja zebrałem w skrzyni?
Gincie!
Oh!
Dobra. Wiemy już jak, yy, że petrol...
If I have to come over there.
W sumie miałem okazję pierwszy raz zobaczyć Petrol Bomba.
No, to teraz widzisz, jak działa.
A teraz powtórzę pytanie, czy pamiętasz, co ja zebrałem w skrzynce?
Scramble, scramble.
Bo ja nie pamiętam.
Yy, baseball.
A. I to, by, to, to był nalot.
Yy, mie, mie... Tak.
Whoops.
Baseballi?
Nie.
Lovely.
Yeah, boy.
I warned ya.
To było dobre.
Gdy zrobił tam dziurę.
Single that man out. Sir, yes, sir. Sir.
Pytanie, no to on się, on, on się o to prosi. Palec śmierci.
Leć! Mógł nie schodzić.
Medic!
O, jaka niespodzianka, moje robale mają najmniej H P.
Nasze. Dobra, kolejną bronią, której nie używaliśmy, hmm. Kamikadze jest jeszcze. Nikt nie używał kamikadze, ale to zostawię na później. Miny używamy, blo... Tych broni używamy. Kurczę, nie ma już jakichś ciekawych broni. Masz jakiś pomysł, Optyś?
Strzel w swoich.
To jest, to jest zły pomysł.
<laughs>
Hmm.
Ogólnie ten robal to ma raczej takie małe pole do popisu.
Dobra, to zrobię coś, coś... Hmm. Albo i... Hmm. Wiem, zrobię coś, co robią komputery. Dobra, dobra, nie, to, to był tylko taki żart. E, to chyba będzie ciężkie się stamtąd wydostać.
Próbuj, masz dwadzieścia pięć sekund. No i zrobił to, i leci, i leci, i...
Okej. Drżyjcie, bo oto moc pistoletu.
No trochę ich tam poszczeliłeś.
Just you wait.
Aż trzynaście damage'a jest moc.
A tam jeszcze był drugi robal. Czy on rzuci granat do nas?
What the? Oh!
Znaczy no teoretycznie nie jest takie złe, no zabił mi robale.
At ease!
S- samemu obrywając bardziej.
Lovely! Hello, what's your game?
To się musiało tak skończyć.
Tak.
Dla tamtych robali.
God rest his soul! Sir, yes, sir! Sir!
A, dobra, mam... Mam bardzo dużo czasu.
Czy mi się wydaje... O nie. O nie. Ale to zrobił.
Nie! <laughs> Nie!
O, to się nie skończyło dobrze.
Wielkie dzięki!
Tymczasem troll na... Jak mam się stąd wydostać?
Teleportem.
No niby tak. Czekaj, mam pomysł. Eee... Nie, to jest głupi pomysł. Chyba że... Eee...
<laughs> Dobra, skończyłeś jeszcze lepiej ode mnie.
To był głupi... To był głupi pomysł.
Watch this. Oh, that's just peachy. Lovely.
O, ten to dopiero ma. No, ja myślę, że... O. Ty, patrz, zrobi dziurę jak. Ty w sumie niedobrze, bo jak źle rzucę teraz święty granat.
To poleci. Hmm.
Pudło.
Teraz chyba będzie Stachu.
Sir, yes, sir. Sir.
Dobra, nie spadł nigdzie. Dobra. Mam jeszcze tyle lin.
Jak to? Ja myślałem, że będziesz stąd rzucał.
O, jest dobrze, jest.
Obok mistrza liny. On by... Mistrz liny jest z ciebie dumny.
No i to musi być święty granat. To musi być święty granat.
No, dlatego się zwalić chyba nie da.
Nie da.
A jednak!
Da! Da się.
No.
Jednak się da.
What you do?
Kolejna rzecz, która się nie zmienia. Piotruś zawsze zwala święty granat. Dobra. A teraz czas... Czas na użycie tej broni. Tora, tora, tora!
You get yours, mate.
Nie wiem, jak, jaki cel ma ta broń. Ale kiedyś się domyślę.
Myślałem, czemu?
Czemu?
Eee, jak widzi... Zastan- zastanawiam się, jakim cudem ten statek jest prawie podzielony na pół, jeszcze płynie.
On raczej jest... stoi.
Stoi i nie opada, jak ciasto.
Ever butchers at this.
No musiał rozwalić skrzynkę.
Oh!
Co?
Jakim cudem?
God rest his soul.
No przyznaj, to było dobre.
To było ciekawe.
Sir, yes, sir.
Co ja tu jeszcze mam? Mam napalm. Jaki jest wiatr? Do niczego. Ale spróbujemy.
Incoming!
Boże, jak oni wszyscy są w jednym miejscu.
Oh, that's just peachy.
Ty, coś, coś zginie.
Wielkie dzięki!
A wielkie dzięki. Hmm. Hmm, z tych ciekawych broni to już chyba nic nie ma. Mam pewien pomysł, ponieważ oldschoolowe bronie muszą być. W sumie to nie są oldschoolowe bronie, nie wiem jakie są oldschoolowe.
No to zawsze jest bazuka, zawsze jest granat, dynamit. Chociaż nie, w... jest część, w której dynamitu nie ma, ale to z pewnego powodu. Petrol?
Oh,
Masz gości.
Tak.
W dziurze.
Single that man out.
Coś to zadało nawet.
Take
O kurcze!
Kamehame. Fire punch.
Single that man out.
O, skrzynka. Nie wiem, czy komuś się będzie chciał po nią iść. O, żółty schowany pomiędzy multum robali.
And that.
Zrobił coś epickiego? Nie, już mi ta epickość.
You'll regret that.
Ej, czemu ten petrol bomb się dalej pali? Dobra,
Bo na tym polega moc petrol, bo on się nadal pali.
pudło. Dobra, może być.
Nie, zaraz będziesz lepszy w używaniu tej liny ode mnie.
Raczej wątpię.
Jakimś cudem jest nie otrzymał.
Nie no, za nisko to było na obrażenia od upadku. O, jest. Hehehe. Hehehe.
To nie jest zabawne. Co? To powinny być obrażenia od upadku.
Mały misklik, ale spokojnie.
Kryć się!
How could you, soldier?
Szkoda, że zmarnowałem te silniejsze bronie.
Żegnajcie!
Jeden.
Just you wait. To the queen! Go!
Dwa.
I pozostała pani tylko kubka.
I koniec.
Spokojnie. To będzie pierwsza sytuacja, w której palnik będzie dobrą bronią.
Ow! Ow!
E, pozwolisz, że posprzątam po tobie.
Prepare for retaliatory action!
Nic nie zginęło.
Serio? Miał... Myślałem, że to robi większy damage. Myślałem, że chociaż jednego zabije, a reakcja łańcuchowa zrobi swoje.
Goodies.
No, szo, szo, to, będzie, to musi być.
Yeah.
Co to jest?
Co?
I czemu on tam wszedł?
Czemu? Ja pierdzielę, co to...
Pudło.
Czemu on tam wszedł?
Guf.
Tchórz.
A ten to już w ogóle nie ma pomysłu. O. O.
Petrol bomb. Wszystkie trzy ledwo dychają.
Nie, zrobimy tak.
Hehehe.
Uciekać! No daleko nie uciekł.
Ale masz tripla.
You get yours, mate. So long.
Raz. Dwa.
To the Queen!
Trzy.
Rozkaz.
Nie będę gorszy, Piotrze. Czas na shotguna. Teraz jest idealna okazja na zrobienie double killa.
Single that man out.
Na Stachu i tym dziwnym robalu.
At ease.
Smok stack. Gdzie ty uciekasz?
O, dziecię. So long.
Idealnie.
A niech to.
Chciałem być w tej dziurze. Fire Punch.
Yeah. Ow, ow.
On w końcu zrobi tą dziurę tam.
Jak na razie bardziej skupię się na Dzaxie. Kiedyś on go zabije.
I'll kick your ass!
No wiesz, ma tu dwa robale na jednego, to... No zobaczmy, co ten zrobi.
E, ma świetną okazję.
That's a court-martial offense, soldier!
Serio? Wystarczyło rzucić granata dobrego.
O, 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 o.
Sir, yes, sir!
Co ty robisz?
Idziemy.
Rozwalić tą skrzynię.
Up.
Niech to będzie...
Reinforcements, sir!
O! O kurcze. Hardkorowo. Nuclear test.
Nie mam nic lepszego. A, woda się przy tym jeszcze podnosi.
Tak. Wiesz co zrobiłeś? Zatopiłeś nagrobki.
I zatrułeś wszystkie robale. Wiesz co? Takiego bąka, że...
Dwa damage'a!
Takiego bąka żeś puścił, wstydziłbyś się. Dobra. Oki, wracamy. Wracamy do zabawy z petrol bombami.
Ognia!
<gasps>
Mołotow! Ty, on spadnie. Nie spadł.
Nie! Really? Serio?
Dobra, ten raczej dobije Dzaxa. I wskoczy na niego.
I wskoczy?
I'll kick your ass! Get down!
Co robisz?
Został ci łagoś. Coś mi się wydaje, że w tej rundzie rządzić będą komputery.
What a blinking carry-on!
Teraz ciekawe, czy go dobije, czy pomyśli, a!
Strzelę se coś innego.
<laughs> No dobra, ale jeszcze cię zeszczelił. Ale!
Aaaa! Jeden H P!
Chciałbyś.
Fuck. Ahahaha. Bardzo dobrze ci tak i bardzo dobrze.
To the Queen!
<laughs> I w ten oto sposób drużyna czerwonych odpadła. Sorry, TheMieszkoMieszko.
Rozkaz!
Hmm, mógłbym sobie tu usiąść, będzie mi wygodniej. Dziękuję, Mieszko, Mieszko. A teraz mój koleżko, Mieszko, Mieszko. Tak to leciało? Teraz trzeba to spróbować wygrać przeciwko niesprawiedliwej przewadze. Zrobię... Co ja właściwie chciałem? A, wiem już, co chciałem zrobić.
Wielkie dzięki!
Skunks! Jest moc. Dobra. Skoro Piotrusia nie ma, koniec z banem na słabsze bronie, czas się pobawić. No, nie mam innego wyjścia, jeśli chcę wygrać.
Dubi! Dubi!
Czy wypalą dziurę? Nie.
Nie.
Masz za
Ale obrażenia spore zadała. I w ten oto sposób drużyna zielonkawych kolegów... Jakim...
Watch this!
Ty, to jakiś plan jest.
Tak.
Ze strony zielonych. Żółty pewnie pominie turę.
You'll get yours, mate.
Chociaż... Ma... A wystarczyłoby tylko pójść do tego snajpera.
Nie. On się o to prosi. Tak. Dobra. Najlepsza broń zwana liną. Znowu zagości. Ja uważam, że Wormsy nie byłyby sobą bez tej broni. Co ty o tym, Piotrze, sądzisz? Co sądzisz o Wormsach bez liny?
trzy D nie jest aż tak potrzebny.
Dobra.
Chyba.
Czas na... Palec śmierci! Niestety mam pewien problem. Najpewniej w następnej turze... Chociaż niekoniecznie.
<laughs> Ten zielony będzie rozwalał teren.
Blue... Tak.
Whoops.
Łaps. Pytanie, czy żółty zdecyduje się na...
Tchórz.
Nie, jest tchórzem. A ja dostaję kolejną paczkę, czyli jednak, jednak pójdę dłuższą drogą. Yy, jakoś się nie chcę fatygować po...
Wielkie dzięki.
Drugi napalm. Ale to już chyba nie mam fajnych okazji do rzucenia napalmu. W sumie...
W sumie jakby nie patrzeć, masz dubla, jeżeli go zauważysz. Tak mi się wydaje.
Yy, jeżeli masz na myśli Super Ship w tych, to widzę to, owszem. Ale mam trochę ciekawszy pomysł.
Oi, come back here!
A zobaczysz, o co mi chodzi. Muszę tylko liczyć na komputery. Boże, ja muszę liczyć na zielonego. Tak, w końcu się przebił.
Ty, może jak żółty spadł, to w końcu coś zrobi.
Właśnie, liczyłem na to... Eee, to wy...
To daje mało czemu on podchodzi do nich.
What a blinking carry on!
W sumie mam pewien jeszcze głupszy pomysł. Miałem rzucić shipa, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy komputery... Nie, zrobię mniejszą na wszelki wypadek.
A ten poczeka, aż się komputery same zabiją.
Tak.
No w sumie najpierw się rusza zielony, on na pewno coś wymyśli.
Tak, ja, ja już... Ja już... No tak, on to zrobił! Wykorzystał głupotę przeciwnika przeciw jemu samemu i mamy ko- koniec kolejnej rundy.
A więc to była, to, to był drugi odcinek z Worms World Party Remastered. Żegnałem się, Optys.
I Dzax.
Zapraszamy na kolejne materiały.